Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i zademonstruję tutaj jakby działanie tych naszych przerzutników w zależności od zegara. Zacznę od pierwszego. Nasz przerzutnik asynchroniczny nie zależał od zegara. Czy tak jakbyśmy to opisali, to są nasze wykresy S R, zegar i wyjście. Wyjście będzie Q. Wyjście w kolejny stan będzie. I teraz tak, nie zależy od zegara, czyli patrzymy tylko na te tutaj S R wejścia i Q wyjście. I teraz jak robimy takie wierzchołki, to to jest stan jeden, a tutaj ten dół to jest stan zero. I na przykład, po kolei, na przykład ustawiamy na S jeden, a na R mamy zero. W tej sytuacji mieliśmy na wyjściu jeden, czyli coś takiego. Gdy zrobimy teraz stan zero zero, czyli po prostu zostawimy tak jak jest, zero zero, to na wyjściu był stan poprzedni. I właśnie o to chodzi, że tak długo jak będzie zero zero, gdziekolwiek byśmy nie poczekali, gdziekolwiek byśmy nie zaznaczyli, to on zapamiętuje ten stan i zawsze będzie jeden. Teraz możemy na przykład zresetować i przejść do, żeby na wyjściu było zero. No to ustawiamy na reset jeden, a S zostawiamy. I tutaj będzie zero. I teraz znowu, jak będzie ustawione zero zero, no to zapamiętuję ten stan. I jak zaznaczymy na przykład tutaj i wszędzie będzie zero zero, to na wyjściu będzie zero. I wykres wygląda tak. I teraz znowu dowolnie możemy ustawić znowu jeden, zero, no to znowu się zmieni na jedynkę na wyjściu. jeden, jeden nie ustawiamy, bo pamiętamy, że to jest stan zabroniony. I tak wyglądał przerzutnik S R. S R. Dobra. Teraz drugi przerzutnik mm, J K. Tutaj zrobimy J K. Ok. I teraz wypiszemy. Tu było J, K, nasz zegar i wyjście. I na przykład zaczniemy, ustawimy go na wyjściu na jeden. I zrobimy tak. Czyli na J ustawiamy jedynkę. Teraz będę to robił dłuższe, może o jedynkę. A na K nic. Na K zero. I teraz patrzymy na zegar i będziemy jakby sygnały ustawiać w zależności od tych, od, od, od y, początku tych zboczy tutaj, od samego początku. Więc teraz tak. Y, na wyjściu ustawia się jedynka, ale dopiero od tego zbocza. Więc tak, jedziemy, jest zero, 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 zero i w tym momencie dopiero jakby reaguje na to J A ten sygnał jeden zero ustawię jedynkę i dopiero teraz jest jeden na wyjściu. Teraz na przykład zmienimy na, mm, na zero jeden. Czyli tu będzie zero, a tu ustawimy na jeden. Znowu zrobię to dłuższe. Tu będzie jedynka, a na J zero. Teraz powinno dać na wyjściu zero. I znowu, tutaj się nic nie zmienia, zapamiętuję ten stan aż do momentu tego zbocza. Naszło, nadeszło to zbocze i teraz reagujemy dopiero na te J i K, więc jedziemy w dół i zmieniamy na zero. I się nic nie zmienia. Teraz może być na przykład stan poprzedni. Możemy dać, yy, o, ustawimy teraz jeden jeden, tak jak nie mogliśmy wcześniej. Ustawimy stan tutaj jedynkę i tutaj jedynkę. I teraz co będzie na wyjściu? To jest zaprzeczenie stanu poprzedniego. I dopiero znowu na tym zboczu, czyli tu jedziemy i jest pierwsze zbocze, czyli zaprzeczenie, czyli jedziemy do góry. I teraz tutaj mamy drugie zbocze, a że to działa jako zaprzeczenie stanu poprzedniego, to tu znowu się zmienia. Zmienia się stan i tutaj zmieniłby się znowu, gdyby to szło jeszcze kawałek dalej. No i tak działa ten przerzutnik. Kolejny przerzutnik D. Yy, opiszemy go. Tu mamy na przykład D, zegar i wyjście. I on jak daliśmy zero, to może tu będą zera, a tu będą jedynki. Dobra. I patrzymy tak. Dla zera na wyjściu było zero. Dobra, zaczyna się od zera. I teraz dopiero tutaj w tym miejscu, bo tu jest to zbocze, zmieniamy na jeden. Bo jak mamy jeden na wejściu, to jest jeden na wyjściu. I gdybyśmy tu zmienili na przykład znowu na zero, to na wyjściu powinno być zero, ale dopiero w momencie, gdy nadejdzie to zbocze. Czyli jedziemy tutaj i tutaj zmieniamy. Właściwie te linie tak, bo tutaj też jest zbocze, więc mógłbym to narysować tutaj, że tu się to zmienia. No ale przyjmijmy, że dopiero od następnego liczymy. I został nam jeszcze przerzutnik T. Tutaj T, zegar i wyjście. Więc robimy dla zera, tutaj na przykład dla jedynki i znowu zmienimy na jeden, na zero.
Dobra. I dla zera był stan poprzedni, czyli tak. Dla jedynki był stan zaprzeczenie, czyli tutaj od tego miejsca zmieniamy. Tutaj znowu zmieniamy i tutaj znowu zmieniamy. Bo to jest zaprzeczenie poprzedniego stanu, czyli tutaj zaprzeczyliśmy ten, tutaj zaprzeczamy ten i tutaj znowu kolejny. A zero to jest stan poprzedni, czyli tutaj jedziemy i od tego miejsca jakby stan poprzedni, czyli zostawiamy coś takiego. I tak wyglądają wykresy czasowych, wykresy czasowe tych przerzutników. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.